Witajcie widzowie! Zapraszam Was na nasze międzyrajdowe spotkanie piątkowe. Dzisiaj 1 kwietnia, prima aprilis i chyba największy żart sprawiła nam pogoda, wracając z zimą, co sprawia, że dookoła jest biało, a biały jest też samochód, w którym siedzę i jest to samochód prasowy Hyundai i20 w wersji N-Line udostępniony mi przez Hyundai Polska, za co bardzo dziękuję, a Was już dziś zapraszam na test tego samochodu, który za kilka tygodni opublikuję na Motopasjach. Oczywiście pod warunkiem, że śnieg odpuści i mi się go uda nagrać. Natomiast Hyundai'a zostawmy na boku, przechodzimy do rajdowych newsów i zaczynamy od absolutnej petardy. Michèle Mouton, najbardziej znana, najbardziej utytułowana kobieta rajdowiec, wraca do akcji. Wystartuje w rajdzie Portugalii wrc na prawym fotelu u najbardziej utytułowanego kierowcy świata, Sebastiana Loeba. I wiem, to brzmi trochę dziwnie, no ale Michèle Mouton też zaczynała jako pilot, więc ma w tej materii na pewno doświadczenie i taka para supermistrzów, kobieta i mężczyzna, to będzie na pewno świetna promocja dla rajdów. Wystartują oczywiście Pumą Rally One w barwach M-Sportu. Rajd Portugalii to nie jest ulubiony rajd Sebastiana Loeba, wygrywał tam tylko dwukrotnie. Za to dla Michèle Mouton wręcz przeciwnie, w 1982 roku wraz z Fabricją Pons wygrali ten rajd i był to początek ich drogi do wicemistrzostwa świata, największego osiągnięcia kobiety w rajdowym sporcie. Na to na pewno czekamy, ja na pewno będę Wam więcej mówił o tym już bliżej właściwego wydarzenia. A teraz przechodzimy do kolejnych informacji. Rajd Quattro River Rally w Chorwacji. Zeszłotygodniowy rajd, który otwierał Mistrzostwa Chorwacji. Startowały w nim dwie nasze załogi. Kajetan Kajetanowicz z Maćkiem Szczepaniakiem wygrali większość OS-ów, 5 z 7. Raz zwiedzali zielone, no i to sprawiło, że byli dopiero na 9. pozycji w generalce, ale testy przed Chorwacją wypadły świetnie. Za to cieszyć się na pewno możemy też z tego, kto wygrał ten rajd, bo wygrał go Hubert Laskowski z Michałem Kuśnierzem, którzy swoją Fiestą Rally 3 zostawili w pobitym polu nie tylko auta Rally 3, ale też parę samochodów Rally 2. Byli po prostu najszybsi i to jest na pewno powód do dużej radości. Poznaliśmy listę zgłoszeniową na Rajd Chorwacji, czyli właśnie na kolejną rundę Mistrzostw Świata. Liczy ona 66 duetów, 11 w samochodach Rally 1, 4 Toyoty, tu bez niespodzianek, 3 Hyundai, no i 4 Pumy, w czwartej Pierre-Louis Loubet. 29 duetów anonsowało samochody Rally 2, w tym oczywiście nasze dwa polskie duety i tutaj będziemy mieli na pewno z kim walczyć. Jak chodzi o Kajetana i Maćka, no to m.in. Stefan Lefebvre, Johan Rossel, Eric Camilli, Jari Huttunen, a dla Miko i Szymona konkurentami na pewno w juniorskim WRC2 będzie Griazin, Zeiss, Lindholm, Munster, Ingram, Lina Meno i oczywiście wielu, wielu innych. Będzie na co popatrzeć, będzie o co powalczyć. Ja będę na tym rajdzie, więc będę Wam też na bieżąco relacjonował, jak rozgrywka ta trzecia tegoroczna wrc będzie wyglądała.
W ten weekend odbywa się rajd Guanajuato, rajd Narodów Guanajuato, czyli kandydacka impreza meksykańska do WRC. I tam oczywiście o tym już bardzo wiele mówiłem, ale warto powiedzieć o tym, że też zbliża się rajd Sanremo, rajd, który w zeszłym roku wygrał Craig Breen z Paulem Nagel Hyundaiem i20 Rally 2 i w tym roku też wystartują w tym rajdzie, będą bronić swojej supremacji, oczywiście tym razem za kierownicą Fiesty Rally 2. Będzie to też ich trening przed Chorwacją. Jest to ciekawe, że pojadą tą Fiestą, bo jak popatrzycie na ostatnie wyniki Mistrzostw Europy na Rajd Azorów, to lokalne mistrzostwa stają się pomału pucharem Skody Fabii Rally 2. Na 11 czołowych pozycji na Azorach 10 to załogi, które jechały Skodami Fabią. Jedynie szóste miejsce zajęła załoga braci Magalhãesów, którzy startowali znowu Hyundaiem i20 Rally 2. Zatem ten Hyundai gdzieś tam próbuje się dobijać między Skody. Zobaczymy, czy Craigowi Pumą się uda też dobry wynik wykręcić. Myślę, że pewnie tak, ale najważniejszy jest, tak jak w przypadku Kajty i Maćka, trening. Myślę, że rezultaty OS-owe będą tutaj drugorzędne. Trzecia runda Mistrzostw Europy odsłoniła swoje już pierwsze szczegóły. Tą trzecią rundą będzie rajd Wysp Kanaryjskich i na rajdzie Wysp Kanaryjskich będziemy mieli 194 km po asfaltach. W końcu kierowcy zaczną się ścigać na moim ukochanym czarnym podłożu. Podzielone to będzie na 13 prób. W czwartek do południa odcinek testowy, w czwartek po południu Super OS i potem w piątek i w sobotę po dwie pętle, po 3 OS-y, czyli razem 6 OS-ów w piątek, 6 OS-ów w sobotę, kiedy to poznamy zwycięzców. W ten sam weekend co rajd Chorwacji zainaugurują też Mistrzostwa Polski od rajdu Świdnickiego Krause, czyli od popularnego Elmotu. Elmot w tym roku obchodzi 50. urodziny, od 78 roku jest nieustannie częścią rajdowych Mistrzostw Polski. Jest to absolutny klasyk RSMP, rajd, który wygrywali tacy mistrzowie jak Bublewicz czy Kulik. Oni są rekordzistami, mają po 5 triumfów w Świdnicy, po 4 zwycięstwa mają Andrzej Koper, Kajetan Kajetanowicz i Grzegorz Grzyb. Ten ostatni ma szansę, jeśli zgłosi się, jeszcze ten rekord wyśrubować i zrównać się z mistrzami Kuligiem i Bublewiczem. Ja natomiast myślę, że należało będzie patrzeć na Kacpra Wróblewskiego z Kubą Wróblem, bo ci w tym tygodniu zaanonsowali, że wracają do Mistrzostw Polski. Będą dalej korzystać oczywiście z Fabii, no bo o tej Fabii przed chwilą mówiliśmy, w barwach Orlenu i przypomnę Wam, że była to runda, którą w tamtym roku wygrali, więc na pewno na ich poczynania na Elmocie trzeba będzie zwrócić szczególną uwagę. Ja się postaram Wam oczywiście też o tym opowiedzieć, chociaż będąc na Chorwacji będę miał pewnie z tym mały problem. Na koniec chciałem Wam jeszcze opowiedzieć o tym, że już jutro, już w sobotę i w niedzielę rozegrany będzie memoriał, rajd memoriał Mariana Bublewicza i Janusza Kuliga u nas w Wieliczce. Kto jeszcze nie był, to serdecznie Was do Wieliczki zapraszam. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że to były dla Was ciekawe informacje. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji i do zobaczenia za tydzień.